Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Proszę wszystkich o poświęcenie się. Orędzie dwieście osiemdziesiąte pierwsze. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. Nabierzcie odwagi. Rozpocznijcie ten nowy rok w świetle mojego boskiego macierzyństwa. Umiłowani synowie, to święto powinno być dla was wszystkich znakiem ufności i nadziei. Nabierzcie odwagi. Jestem matką łaski i miłosierdzia. Patrzcie na mnie jako na matkę Bożego Miłosierdzia. Początek nowego roku okrywają groźne chmury gromadzące się na horyzoncie. Ludzkość nie umie znaleźć drogi powrotu do Boga. W świecie wzrastają niszczące siły zła i śmierci. Niebezpieczeństwo i strach wyciskają swe piętno na waszych dniach. Z miłością, jaką matka darzy swoje dzieci najbardziej potrzebujące i najbardziej narażone na niebezpieczeństwo, pochylam się dziś nad tym bardzo chorym i zagrożonym pokoleniem. Moimi niepokalanymi rękami zbieram wszystkie cierpienia i ogromne nędze ludzkości i przedstawiam je sercu mojego Syna Jezusa, by zlał na ziemię potoki swej miłosiernej miłości. Nabierzcie odwagi, ponieważ Jezus kocha was boską czułością, a wasza niebieska mama jest zawsze wśród was, by dzielić wasze trudy i niebezpieczeństwa. Nabierzcie odwagi. Jestem matką Zbawiciela i Odkupiciela. Jezus odkupił was na zawsze na krzyżu, cierpiąc i umierając za was. Jego ofiara ma nieskończoną i ponadczasową wartość. Jego krew, rany, bolesne konanie i okrutna śmierć na krzyżu mają wartość zbawczą też dla waszego pokolenia, które bez niego potępiłoby się. Jego ofiara odnawia się mistycznie w czasie każdej celebrowanej mszy świętej. Powtarzana i pełna udręki modlitwa Jezusa, Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią, odpowiada ciągle z nieskończoną zdolnością do wynagradzania na powszechne i ponawiane odrzucanie okazywane Bogu. Niewinna krew prawdziwego Baranka Bożego, który gładzi wszystkie grzechy świata, jest dziś na nowo ofiarowywana Bożej sprawiedliwości jako odpowiedź na szerzący się grzech i zło.
Odpowiedzią na zagrożenie wojną i zniszczeniem jest pewność rzeczywistej obecności wśród was Jezusa w Eucharystii. Jest On życiem, które na zawsze zwyciężyło grzech i śmierć. Na początku tego nowego roku spójrzcie na Jezusa, waszego Odkupiciela, i na waszą niebieską mamę, pocieszającą was i pomagającą wniknąć w godny podziwu plan waszego zbawienia. Nabierzcie odwagi. Jestem matką i królową pokoju. Przeze mnie przyjdzie do was pokój. Słuchajcie mojego głosu i pozwólcie mi się ulegle prowadzić. W przededniu wielkich czekających was doświadczeń, w obliczu zagrożeń nową, straszliwą, przerażającą wszystkich wojną, wiedzcie, że moja obecność wśród was, potwierdzona obecnie na tyle sposobów i przez tyle cudów, jest znakiem mówiącym wam, że po wielkim cierpieniu zatriumfuje tylko moje niepokalane serce. Na całym świecie nastąpi zwycięstwo miłości i pokoju.